Witam Was serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. Spotykamy się jak co tydzień na przeglądaniu odkładów. Mamy już drugi tydzień od momentu przełożenia odkładu do rodzin produkcyjnych. Sprawdzimy, co dzieje się w rodzinach, czy prawidłowo się rozwijają. Zapraszam do oglądania. Wyciągam najpierw zatwór, żeby łatwiej było się dostać do pszczół. Ostatnia ramka to zapas pokarmu. Tutaj przygotowane miejsce pod czerwienie dla matki. Ostatnio dodana węza. No, jest częściowo odbudowana. Tutaj mamy czerw kryty, czerw y, zasklepiany i wianek pokarmu. Tu jest ramka z węzą. Jest ona zaczerwiona, już są ładnie podlane larwy. I o to nam chodziło właśnie, żeby matka zaczerwiła. Tutaj czerw się wygryza, są też jajeczka, widzę w ciemnych komórkach. I wianek pokarmu. Widzę już matkę na następnym plastrze. Jest tutaj jedynka.
Pszczółki noszą pierzgę do komórek, bo ramka obok to jest ramka. Trzeba ostrożnie wkładać, żeby Hoffmanami nie przygnieść. Bo ramka obok to też ramka z węzą i pewnie też jest zaczerwiona. Pszczoły sobie noszą bliżej pierzgę. A nie, jeszcze nie jest. O, ta rodzinka jest troszkę słabsza, widzę, niż tamta. Ale po prostu trzeba im dać czas. O, tutaj jest yy, czerw, yy, już się wygryzł. Tutaj mamy sklepiony czerw. Widzę, że też są jajeczka, czyli matka doczerwia wolne miejsca. No i tutaj mamy też ramkę z pierzgą. Widzę, że są jajeczka w wolnych komórkach. Widzę, że pszczoły mają kolejną ramkę do wykarmienia. Czyli przez dwa dni, znaczy przez dwa razy teraz, czyli dzisiaj jest niedziela i wieczorem poddam słoik z syropem, ale żeby miał już więcej dziurek, bo pszczoły po prostu zbyt wolno pobierają z tego. A pszczoły będą mieć do wykarmienia całą ramkę czerwiu i na to spokojnie zużyją ten syrop. No tak jak widzieliście, rameczka z węzą tutaj jest trochę ruszona, ale ją tak zostawiam jak jest teraz. Nie będę tu już nic dodawał. Poczekam tydzień, aż pszczoła się wygryzie z czerwiu zamkniętego i obsiądzie nam i będzie odbudowywać tą węzę dalej. Chciałbym, żeby też matka zaczerwiła tą ramkę, także się nie spieszę, spokojnie, nie dodaję nic więcej. Mamy w sumie osiemnastego lipca. Najlepsza pszczoła, która wygryza się do zimy, jest to ta, która wygryzie się między dwudziestym piątym a ósmym, dwudziestym piątym sierpnia a ósmym września. I trzeba obliczyć dwadzieścia jeden dni do tyłu, żeby po prostu jak najwięcej matka w tym, w tym czasie zaczerwiła. Czyli mamy osiemnastego lipca. Będziemy mieć wtedy już odbudowane sporo ramek, bo myślę, że do następnego tygodnia ta ramka zostanie zaczerwiona, ta ramka też zostanie zaczerwiona. Troszkę pszczoły przybędzie i będziemy mogli dodać już dziesiątą ramkę, żeby mieć pełne gniazdo węzy, żeby pszczoły ją odbudowały i matka też zaczerwiła. Czyli myślę, że spokojnie to całe gniazdo będzie odbudowane.
Dobra, zaglądniemy do następnej rodziny. Aż jestem sam ciekawy, co tutaj tej mocniejszej pszczoły nabudowały. No tutaj pszczółki też zbytnio nie potrzebowały syropu, bo praktycznie od środy słoik nie został całkowicie opróżniony. I tu właśnie trzeba uważać, żeby nie zalać gniazda, żeby matka miała gdzie czerwić. Od razu widać, że jest silniejsza rodzina. Spróbujemy wyciągnąć zatwór. Oczywiście sprawdzam, czy tu nie ma matki, bo czasem mogła być na tej ostatniej ramce. No. I tutaj mamy ramkę osłonową. Są tutaj jajka, jest tutaj pierzga, tu trochę czerwiu krytego. Trzecia ramka węzy. O, mateczka jest na tej ramce, już szuka miejsca do zaczerwienia, ale te komórki jeszcze są zbyt płytkie, żeby je matka zaczerwiła. No tutaj czerw się wygryzł i matka już zaczerwiła. Tutaj czerw na wygryzieniu. Tutaj jest z tej strony to samo. Tutaj już są larwy podlane ładnie. Także ramka ładnie została odbudowana. Pszczoły będą ją teraz poszerzać. Tutaj prawie deseczka zaczerwiona. I widać, że komórki już ciemnieją. I nawet tutaj od góry pszczółki się wygryzają. Tutaj ładny wianek pokarmu. Dookoła larwy, w środku czerw kryty.
No tu ta sama sytuacja co w poprzedniej rodziny, nie jest jeszcze zaczerwiona. Także matka jak tu dojdzie, to myślę, że spokojnie zaczerwi. Najpierw zawsze czerwi odbudowane ładne komórki. Tutaj mamy czerw kryty. Tutaj są jajeczka, larwy. O, matki teraz chętniej właśnie czerwią w plastrach ciemniejszych. I oczywiście pszczoły też chętniej do takich plastrów noszą miód i pokarm. Dobra, ta rodzinka jest mocniejsza, więc żeby nie tracić czasu, dodam tu jeszcze jedną ramkę węzy. Skoro tą chcą budować, ta obok jest zaczerwiona. Tutaj mamy czerw na wygryzieniu. I tu obok też mamy czerw, czyli tak, tu mamy węzę, która jest odbudowana. Tutaj mamy czerw na wygryzieniu. Ta ramka, co wyciągnąłem, też jest czerw na wygryzieniu, więc tą wstawię sobie pomiędzy czerw na wygryzieniu, żeby ta młoda pszczoła zajęła się odbudową. Ta wraca mi z powrotem tutaj. Teraz jako ostatnią tutaj mogę dodać kolejną ramkę węzy. Tamta rodzina jest zbyt słaba, żeby to zrobić, ale ta ma sporo pszczoły. Już yy, pszczoła następna się wygryza, więc dołożę tutaj ramkę węzy i będziemy mieć już pełne gniazdo. Wkładam tutaj węzę. Centruję, żeby mi nie nadbudowywały.
I to tyle z przeglądu. Następny tydzień zobaczymy, co dalej się dzieje z rodzinami. Czasem wożę ze sobą wykałaczkę, bo pszczoły tak kitują te dziurki, że później słabo pobierają, a teraz pszczoły potrzebują pokarmu, bo mają do wykarmienia kilka ramek z czerwiem otwartym i żeby nie stopowało to też ich w budowie węz. O. Spokojnie do wieczora jeszcze to wypiją i poddam im kolejną dawkę. Zatwór już od... wyszedł. Tu sobie strząsnę pszczoły, one same wrócą. I zamykamy. Jeszcze wezmę i w tamtej rodzinie yy, zamienię zakrętkę, żeby pszczoły szybciej to pobrały i zobaczę wieczorem, czy będzie potrzeba jeszcze dolać, bo następna dawka jak zwykle będzie w środę. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, cześć.